Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony Przemek ze szkoły Green Hornet School, jak to robią Hawajczycy, prawda? Słuchajcie, dzisiejszym tematem będzie should, ought to i had better. Should znaczy to samo co ought to, czyli powinienem, powinnam i tak dalej. Omówiłem should na zajęciach wcześniejszych, wejdźcie, zapoznajcie się z tą lekcją. Ought to jest używane w kwestiach formalnych i generalnie jest rzadziej stosowane niż should. Bardzo dużo osób w ogóle nie słyszało o ought to ani had better. Ought to, przykładowe zdanie. I ought to go shopping, czyli ja powinienem pójść na zakupy. He ought to not work so hard. On nie powinien pracować tak ciężko. She ought to have come to the party. Ona powinna była przyjść na imprezę. Nie przyszła, ale powinna była przyjść na imprezę. Także widzicie, że bardzo jest podobne do should, aczkolwiek should jest częściej używane, stosowane, ought to bardzo wiele osób w ogóle nie słyszało. Had better, następny bardzo fajny zwrot, bardzo często używany, znowu o którym też niewiele osób słyszało z tego, co ja widzę z moich lekcji, z mojego doświadczenia. Had better znaczy lepiej. I zwróćcie uwagę na sam początek. Had jest formą przeszłą, aczkolwiek tutaj odnosi się do teraźniejszości albo do przyszłości. I jest podobne do tego should, i jest podobne do tego ought to, ale ma bardziej zabarwienie takie stanowcze i dotyczy konkretnych sytuacji. Przykładowo, it's an aggressive dog. You had better keep the distance. To jest agresywny pies, ty lepiej trzymaj dystans, prawda? Coś tak mocno podkreślamy. Inne zdanie. He looks very suspicious. Hadn't we better call the police? Czyli on wygląda bardzo podejrzanie. Czy nie lepiej, abyśmy wezwali policję? Jeżeli macie ten zwrot had better, możecie to skrócić. Może być apostrof D. Przykładowe zdanie. I'd better walk the dog. Czyli ja lepiej, abym wyprowadził pieska. Drapie w drzwi, prawda? Widzimy, że coś jest nie tak, chcę wyjść. No ja lepiej, żebym tego pieska wyprowadził. Bardzo fajne sformułowania, bardzo często wbrew pozorom występujące. Chcecie je poćwiczyć? Zapraszam na naszą stronę po więcej. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Miłego dnia. Cześć.